Dyrektor Szpitala Rejonowego imienia doktora Józefa Rostka w Raciborzu przy ulicy Gamowskiej 3 ogłosił konkurs na stanowisko zastępcy dyrektora do spraw medycznych Samodzielnego Publicznego Zakładu Opieki Zdrowotnej. Drugi już konkurs został unieważniony. W pierwszym konkursie było dwóch kandydatów. Jeden z nich nie posiadał wykształcenia medycznego, które zgodnie z przepisami nie może objąć tego stanowiska. Drugi kandydat to lekarz, jednak nie dostarczył kompletnej dokumentacji. To samo dotyczy dwóch lekarzy, którzy zgłosili się do drugiego konkursu. Ze względów formalnych oferty musiały być odrzucone. Trzeci kandydat zgłosił się po terminie, ale również nie miał wykształcenia medycznego. Obecna zastępczyni, lekarz medycyny Elżbieta Wielgos-Karpińska, której upłynęła kadencja, będzie pracować do czasu wyłonienia następcy. Dyrektor naczelny szpitala Ryszard Rudnik trzeciego konkursu nie musi ogłaszać. Może znaleźć kandydata, którego przedstawi do zaopiniowania komisji konkursowej. Zdaniem dyrektora dobór nie jest łatwy, bo stanowisko zastępcy do spraw medycznych do atrakcyjnych nie należy.